Przez Chrystusa z Chrystusem i w Chrystusie Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności ducha Świętego, tego, cześć i chwała, przez wszystkie wieki wiedy na naszym rzecz i zachował od wszelkiego niebezpieczeństwa, tak duszy. nas, Panie, z i obdarz nasze czasy pokoju. Wspomóż nas w swoim miłosierdzie, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. jest Panie Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój Wam zostawiam, pokój mój Wam Cię. Nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swego kościoła i zgodnie z Twoją wolą na go po pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i próbujesz na wieki wieków. Pokój Państwu zawsze będzie z nami. W którym ładzi grzechy świat, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego.